No Kamil, dzisiaj była taka atmosfera, że gracie o lidera, tak, ale tak naprawdę wygracie o lidera od pierwszej kolejki rundy wiosennej. Każdy mecz was do tego pierwszego miejsca przybliżał, a dzisiaj tylko taka wisienka na torcie tak naprawdę.
Tak, zgadza się. No akurat przed tą kolejką tak mecze się ułożyły, że dzięki dzisiejszemu zwycięstwu mogliśmy wskoczyć na to pierwsze miejsce i tak się stało. Widzieliśmy, że tym meczem nie możemy zaprzepaścić wcześniejszych wygranych i z takim nastawieniem wyszliśmy na dzisiejsze spotkanie.
Mhm. Wy przede wszystkim macie taką konsekwencję, że nawet jeśli macie słabszy, lepszy, gorszy dzień, to zawsze są te trzy punkty. Wam to się udaje i to jest chyba najtrudniejsze w tej lidze, nie?
Tak, zgadza się. No ta konsekwencja w grze przede wszystkim. Bardzo mało bramek tracimy, bo gdzieś w tej defensywie wszyscy bronią, no i w ofensywie pokazuje, że nawet obrońcy strzelają bramki i też w ofensywie wszyscy atakują, tak? Także to jest naszą dużą siłą.
Mhm. Dzisiaj no, trener wykazał się takim zaufaniem i szacunkiem też do was, bo wrócili chłopaki, Kamil Klaga, Adrian Budka, ale nadal wyszliście tym składem, takim samym składem, co w poprzednich meczach. To jest budujące na pewno dla ciebie też, prawda?
Tak. No tak, na pewno przez cały okres przygotowawczy walczyłem o ten pierwszy skład. Dopiero w trzeciej kolejce gdzieś tam udało mi się wskoczyć do tej jedenastki. I cieszę się, że ta chwila trwa do tego momentu. Na pewno Adrian i Kamil to jest duża jakość i nawet jak wchodzą z ławki, no to widać na boisku, że naprawdę, naprawdę to jest jakość.
Rywalizacja w drużynie nigdy nikomu nie zaszkodziła, prawda?
Zgadza się, zgadza się. Z Kamilem na co dzień nawet mam kontakt, także wzajemnie się razem wspieramy i nakręcamy do dalszej pracy, bo wiemy, że cel jest jeden i awans. I cieszymy się, że od tego momentu wszystko jest uzależnione od nas. Wystarczy wygrać 9 meczów i mamy trzecią ligę.
Mhm. Kontuzja Kamila Bartosiewicza no, spowodowała to, że musiałeś dzisiaj pójść wyżej. Wróciłeś jakby na swoją starą pozycję. Jak się czułeś w tym miejscu? Szarpałeś cały czas z przodu.
No tak, starałem się, siły były, wróciłem na wcześniejszą swoją pozycję, no i myślę, szkoda, że nie udało mi się zanotować jakiejś asysty, bo zawsze to jest taki priorytet dla pomocnika czy nawet bramka.
No, w tym spotkaniu się nie udało, ale w poprzednim.
Liczę na to, chciałbym w końcu strzelić swoją drugą bramkę, bo jedną bramkę mam, ale chciałbym przede wszystkim też jakąś bramkę strzelić i to jest też dla mnie ważne, nie ukrywam.
Teraz tydzień przerwy, no i co? No i skupiamy się na kolejnym meczu po prostu, tak? Żeby już tego miejsca, tak jak wspomniałeś, nie oddać.
Dokładnie, dokładnie. Następny mecz mamy w sobotę ze Stalą Głowno. Konsekwentnie chcemy robić swoje, wygrywać kolejne mecze i dążyć do tego naszego celu, czyli trzeciej ligi.